Cześć, tu Mariusz Waligura z żywiecinfo.pl. Ze mną jest Kuba Winiarski z gitarzysta zespołu Black Bee, a my jesteśmy w bagażniku samochodu. Czemu, Kuba?
Bo w bagażniku samochodu jest fajnie.
Tak, oprócz tego chcemy Was zaprosić na Yellow Fest, czyli pierwszą edycję żywieckiego festiwalu muzycznego. Kuba, parę słów na ten temat.
Wymyśliliśmy sobie festiwal, który nazywa się Yellow Fest. Odbędzie się 26 czerwca. Jest to inicjatywa oddolna zupełnie, bez tytularnego sponsora. Zaangażowanych jest bardzo wielu ludzi, wiele zespołów. Gwiazdą tegorocznej edycji będzie znany w Polsce zespół Clock Machine, wspaniała kapela. Oprócz tego zagra zespół Rusty Rain, Rezerwa, Consumer, Six Steps Forward, Patrycja Bakaj jako jedyny taki hip-hopowy koloryt. No i oczywiście zespół Black Bee, który jest organizatorem i gospodarzem imprezy. Z tej strony bardzo chciałem podziękować oczywiście Grzegorzowi Zwierzynie z Piwiarni Żywieckiej, Żywiec Info i wszystkim mediom, które nas wspomagają, wolontariuszom. Ludzie, przyjdźcie na ten koncert, przyjdźcie na ten festiwal, ponieważ jeżeli pokażecie, że warto, że was to interesuje, że nasza praca nie pójdzie na marne, będzie można rozbujać scenę w Żywcu po raz kolejny.
Pomóżmy budować scenę lokalną. Przyjdźcie i namówcie znajomych. Polecamy.
Tak jest. Peace and roll.